Temat drugi. Konkretnie odpowiedź na zarzut. Jeden z takich najbardziej kuriozalnych i w zasadzie mających na celu chyba tylko i wyłącznie zrobienia z siebie jakiegoś pewnego rodzaju pośmiewiska, ale to nie wnikam. Każdy uprawia swoją projekcję. To na zasadzie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, czemu ty nic nie robisz, no to weź i zrób. Wiecie, tego typu głodne kawałki są typowe dla osób, które nie mają pojęcia, co w tym temacie ruszyć. Nie dziwię się, ponieważ jeżeli ktoś się sprowadza tylko i wyłącznie do roli ofiary, no to tak, no to nic się nie da zrobić. Dla informacji wszystkich, tak, ja coś robię. Na tyle, ile jestem w stanie, zaczynam po prostu ten temat poruszać. Zaczynam tworzyć jakieś materiały, jakiś content, prowokuję do dyskusji, bo tyle jestem w stanie zrobić. Ja nie dysponuję kapitałem milionowym, ani odpowiednimi wpływami, żeby coś z tym zrobić, więc wyciąganie takich tekstów na zasadzie, a czemu ty nic nie robisz, co ty masz zrobić, no to idź rób. Tak, robię. A wy ograniczyliście się do czego? Do nic się nie da. No to kto się nie da.